Marka Porsche wygląda i przypomina kobietę, a kobieta jest elastyczna i z tym też mi się kojarzy ten samochód. Bryła jest fantastyczna, opływowa, do tego detal, który łączy się w całość. W mieście on przyciąga uwagę, nigdy nie ginie.
Dobrze jest zobaczyć przy takim evencie właśnie Porszaka. Fajnie, że wchodzą one do świata dziennego, do takiego świata nawet gdzieś tu popkultury, jakim jest Hypemarket, w jakim siedzi Hypemarket.
No piękny samochód po prostu i horrendalnie szybki.
Na prędkość przede wszystkim, bo rzeczywiście to przyspieszenie samochodów elektrycznych jest imponujące i tak jak są one znane od dawna, no to Porsche udowadnia, że może to robić naprawdę bardzo sportowo.
Myślę, że cicha jazda, która też jest często potrzebna, jak nie wiem, idziecie sobie na koncert, koncert możemy porównać do spalinowego auta i potem siedzicie w domu i wyciszacie się właśnie przy jeździe na przykład elektrykiem, nie? To jest coś w tym stylu.